Cześć, jestem Sylwia. Zajmuję się usprawnianiem procesów w dziale Cloud i Software. Obecnie realizujemy projekt związany z automatyzacją modułu Microsoft Azure. Dzięki temu nasi klienci będą mogli samodzielnie zarządzać swoimi subskrypcjami.
Cześć, jestem Mateusz. Zajmuję się optymalizacją procesów sprzedaży na naszych rynkach zagranicznych. Obecnie pracujemy z działem Dev nad wdrożeniem ogólnofirmowego systemu C R M. Jest to system, który pozwoli wszystkim naszym biurom handlowym na całym świecie lepiej pracować z naszymi klientami, usprawniać budowanie relacji oraz zwiększać sprzedaż na całym świecie.
Cześć, jestem Patryk. Zajmuję się w naszej firmie rozwojem i utrzymaniem systemów, między innymi e-commerce i związanych z tym mikroserwisów. Obecnie rozwijam Logistic A P I. Jest to serwis, który będzie służył do wyceniania globalnych przesyłek przez A P I Shippypro.
To tylko kilka projektów, o których słyszałeś, a jest ich naprawdę cała masa. Więc jeżeli chcesz tworzyć innowacyjne rozwiązania, które będą działały na całym świecie z wykorzystaniem najnowszych technologii, to stanowisko jest właśnie dla Ciebie.